Cześć, nazywam się Kasia Pawlak, jestem radiową biegaczką, maratonką, z czego jestem bardzo dumna. W radiu pracuję od piętnastu lat, a biegam od czterech, no może od pięciu. Przedtem biegałam rekreacyjnie, wiadomo, dla zdrowia, a później jakoś chciało się troszkę więcej, czyli powiedzmy półprofesjonalnie, żeby zdobywać fajne medale. Tu chciałam pokazać medal, który jest najbardziej krwawy, okupiony potem, krwią i łzami, ale endorfiny i szczęście, radość była niesamowita. To jest medal e, z maratonu wrocławskiego z dwa tysiące piętnastego roku. Cóż mogę powiedzieć? dwadzieścia siedem stopni, niesamowity upał, trzy litry wody wypite, cztery wylane na siebie i jakimś cudem głowa poruszała nogami i szczęśliwie dobiegłam. Jak padłam na metę, to naprawdę, słuchajcie, szczęście, radość, łzy. Mamy biegową drużynę radiową, mamy nowych uczestników, biegamy wszyscy razem, reprezentujemy naszą firmę radio w różnych biegach i właśnie wszędzie, gdzie biegamy, na wszystkich maratonach czy na półmaratonach, na wszystkich biegach ulicznych, zawsze nas widać, jesteśmy razem, zapraszamy ludzi, zapraszamy słuchaczy, biegniemy razem, dajemy ludziom radość i sobie przede wszystkim.
I wiem, że mogę, wiem, że mogę. Choć mam pod skórą coś jakby strach, lecz mimo tego wiem, że mogę.